To dzisiaj otwieramy boosterek z Lorcany Rise of the Floodborn i zobaczymy, co z niego wypadnie. Mulan, Donald Duck, Bazyl, Hold Still, Elsa, Tiana, teraz trzy uncommony, Donald Duck, Merlin Goat, bardzo świetna karta, także świetnie, że wypadła. Gaston. Pierwszy rare to jest Grand Duke. Super rare to jest Tiana. I legenda na folii, proszę Państwa, Mufasa. Na ostatnim slocie. Świetny boosterek. I oczywiście puzelek.